ばんは。
Dobry wieczór.
20年ぐらい前だったと 思いますけど、私、予言っていう本を書いたんですね。
Jakieś 20 lat temu napisałem książkę o proroctwach.
それで、
Myślę, że ma około 18 rozdziałów.
確かそれ18章まであったのかな。それでですね、この予言 の働きに関して、
Wierzę, że nad służbą proroctwa jest szczególna Boża ręka obecna.
神様の特別な手があるというふうに思いますのでですね、この第7 礼拝、今日は東 京カリスマ聖会ですけども、セミナーをね、
Dzisiaj na tym siódmym zgromadzeniu mamy spotkanie charyzmatyczne. Chciałbym codziennie przeglądać jeden rozdział i używać tej książki jako podręcznika.
教科書っていうか本に従って一章ずつやっていきたいと。こういうふうに思います。ですから、いつもは一番最後に なると 思いますが、今日は東京カリスマ聖会の最初になりましたね。
Zwykle chcę mieć takie seminarium na zakończenie spotkania. Dzisiaj mam je na początku spotkania podczas naszego charyzmatycznego zgromadzenia w Tokio.
ど うぞそれは覚えつついらっしゃってください。で、聖書をお読みしたいと思います。
Czytam z Biblii.
使徒行 伝の2 章のヨエルの予言ですね。
Proszę, otwórzcie Dzieje Apostolskie, rozdział 2, 16 do 21. Mamy tu proroctwo Joela.
お読みいたします。
Przeczytam teraz.
16節は、これは預言者ヨエルに よって語ら れたことです。
Ale tutaj jest to, co było zapowiedziane przez proroka Joela.
神は言 われる、終わりの日に私の霊 をすべての人に 注ぐ。
I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego na wszelkie ciało i prorokować będą synowie wasi i córki wasze, i młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy wasi śnić będą sny.
するとあ なた方の息 子や娘は 預言し、青年は 幻を見、老人 は夢を見る。その日、私のし もめにも はしめに も私の霊 を注ぐ。すると彼 ら は預 言する。
Nawet na sługi moje i służebnice moje wyleję w owych dniach ducha mego i prorokować będą i uczynię cuda w górze na niebie i znaki na dole na ziemi, krew i ogień i kłęby dymu.
ま た私は、上は 天に不思議な技を示 し、下 は地に 印 を示す。それは血と 火と立ち上る煙である。主 の大いな る輝かしい日が来る前に太陽は闇となる。
Słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie dzień pański, wielki i wspaniały.
となり、月は血に変わる。しかし 主の名を呼ぶ者 は皆救われる。
Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia pańskiego, będzie zbawiony.
お祈り します。天の様、あなたが私たちを共にこの場に集めてくださっ たことをありがとうご ざいます。
Będę się modlić. Drogi Ojcze Niebieski, dziękuję, że nas tutaj zgromadziłeś.
これから短い時 間ですが、予言に関して学び ますが、生け る神 ご自身が 豊 かに語り、導 い てください。
Spotykamy się, aby krótko studiować kwestię proroctwa. Proszę, mów do nas przez swojego Ducha Świętego. Modlimy się w imieniu Jezusa.
イエス様のお名前によってお祈りいたします。
Amen.
アーメン。この今読みま したヨエルの 予言というのは非常に重 要 なポイントを持っている予言なんですね。
To proroctwo Joela, które właśnie przeczytaliśmy, jest bardzo ważne. Mówi o przyjściu Ducha Świętego.
それ は何かというと、聖霊様の降臨ですね。
To się wypełniło w czasie Pięćdziesiątnicy.
ペン テ コステによっての時にそれが成就して、私たちに聖 霊様が 与えられるように。
Otrzymaliśmy Ducha Świętego i nie tylko. To również oznacza początek Kościoła.
それだけではなくてですね、そこが教会のスタートになってるんですね。で、この特別な聖霊 の注ぎかけによって、私 た ちに聖霊様が 与えられ、教 会がスタートし、全世界に教会 が広がっていった、もう素晴らしい出来事が起こった、その予言です。
Dzięki temu wielkiemu wylaniu otrzymaliśmy Ducha Świętego i powstał Kościół i rozprzestrzenił się na cały świat. To jest proroctwo o niesamowitym wydarzeniu.
で、この時にですね、
Biblia tutaj mówi o wylaniu Ducha Świętego i o działaniu proroctwa.
何が書かれているのかというと、聖霊の注ぎかけと、そして予言の働きのことが書かれているんですね。それはどうしてそう言 えるのかって言います とですね、17節 で、息子や娘は予言して予言が書いて あるんですか、青年 は幻を見、老人は夢を見ると、こう書いてあるんですね。
Powodem, dlaczego możemy to powiedzieć, jest werset 17, w którym Joel prorokuje: synowie wasi i córki wasze będą prorokować oraz wasi młodzieńcy będą mieć widzenia i starcy wasi śnić będą sny.
で、あ る預言者は 幻が予言 でした。ある預言者は夢が予言でした。つまりこれは 全部予言のことを述べてるんですね。
Ktoś z proroków miał widzenie jako proroctwo. Inny prorok miał sen jako proroctwo.
そしてですね、その後まとめて 書いてあ るんですね。
Innymi słowy, to wszystko jest proroctwem. To wszystko, co jest oznaczone jako proroctwo.
それは 何 かというと、その 日私のしもべにもはしためにも私の 霊 を注ぐ。
Jest napisane, że nawet i na sługi moje i służebnice moje wyleję w owych dniach ducha mego i prorokować będą.
す ると彼らは予 言する。つま り予言がポイントになってい るわけですね。そうしますと、ペンテコ ステの時にこのヨエルの 予言 は成就したんですが、二つのことを述べていることになります。
Innymi słowy, proroctwo jest ważnym punktem kontaktowym dla tego wszystkiego. I mówi tutaj o dwóch ważnych rzeczach.
一つ は聖霊の特別な注ぎかけ。
Po pierwsze, to wyjątkowe wylanie Ducha Świętego, to było główne wydarzenie, które się stało.
ここ が大きなポイン ト として起こった。次にですね、予言 が
Po drugie, to przychodzi proroctwo.
現れている。それ がその 二つなんですね。
To są dwa główne punkty.
それが一つの大きなポイントなのです。
Proroctwo jest jednym z 9 darów duchowych.
で、この時にですね、予言っていうのは賜物の9つのものの一つなんですね。で、カリスマ の問題がいろいろ脚光 を浴びて一 番最初に出てきたのは異言の問題なんです。
Kiedy rozpoczął się ruch charyzmatyczny w Japonii, pierwszym problemem, jaki mieliśmy, było mówienie językami. To stało się przedmiotem kontrowersji.
それが問題となりました。
Kolejnym problemem było uzdrowienie.
次に癒 しの問題が大きく取り扱われるということになったんですね。
A jednak tak mówi proroctwo.
ところ がね、ここでは予言って書いてあるんです。これはどう いうことを意 味するか というと、つまり、この ペンテコス テの時の聖霊の注ぎかけと、で、神様の技の中でですね、聖霊様の働きと予言の働きにポイントがあるってことが述べられているわけですね。
Oznacza to, że wylanie Ducha Świętego i działanie proroctwa są dwoma ważnymi punktami dzieła Ducha Świętego w czasie Pięćdziesiątnicy. To proroctwo jest bardzo interesujące.
そしてこの予 言っていうのは非常に興味深いです。それは 何かというと、すでに 成就した 予言なんです が、これ から 成就する予言でもあるんですね。
Jest to proroctwo, które już się spełniło, ale jednocześnie jest to również proroctwo, które ma się jeszcze wypełnić.
どうしてそれが言えるのですね。
Możemy to powiedzieć, ponieważ w kolejnych wersetach następuje słowo.
この後の予言ですね。
I uczynię cuda w górze na niebie i znaki na dole na ziemi.
ま た私は 上 は 天に不思議 な 技を示し、下は地に 印を示す。
Krew i ogień i kłęby dymu, słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie wielki dzień pański i wspaniały.
それは 血と 火と立ち上 る煙である。主の大い なる輝か しい日 が来る前に太陽は闇とな り、月は 血に変わる。
Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia pańskiego, zbawiony będzie.
しかし主の名を呼 ぶ者は皆救われると。こうあるんですね。
Werset 20 mówi, zanim przyjdzie dzień pański wielki i wspaniały.
で、ここで主 の大いなる輝 かしい日が来 る前にって書いてある。
To oznacza drugie przyjście Jezusa.
そして、それは何を意味するかっていうと、イエス様の再臨です。
Także jest tutaj napisane o czasie ucisku.
そ し て患難時代の記述もあります。
Dlatego jest to proroctwo, które spełniło się w czasie Pięćdziesiątnicy 2000 lat temu, ale jest to również proroctwo, które spełniło się w tym czasie, tuż przed powtórnym przyjściem Pana Jezusa.
そ うしますとですね、こ の 予言っていうのはですね、2000 年前のペンテ コス テの時に成就したんですが、し か し今の時代、イ エス様の再臨の前に成就する予言でもあるんですね。
Dlatego wielu nazywają to wylanie pierwszym deszczem i późnym deszczem.
ですから、まあ、多くの人たちはそ れを 最初の 初めの雨と呼び、後の 方後の雨 と 呼んでるんですが、この後の雨においても、聖霊 の 注ぎかけ と予言 の働きが言われているわけですね。
Ale tutaj jest napisane, że nawet w ostatnim deszczu nastąpi wylanie Ducha Świętego i pojawi się proroctwo. Dlatego kiedy dzieło Boże zaczyna się dziać na całym świecie, wtedy na dwa główne punkty to wylanie Ducha Świętego i dar proroctwa.
ですから、これ から大きな神様の技が全世界に起こってくる中で、ポイントとなっているのは聖霊の注ぎかけとですね、予言の働きですね。そうなりますとね、予言が 重要なポイント として、もち ろん中心は聖霊の 働きなんですけど、あるということに気がつきます。
Chociaż kluczowe znaczenie ma wylanie Ducha Świętego, uznajemy też, że proroctwo również odgrywa ważną rolę.
それとともにですね、第一コリントの14章の1節を 見てみますと、こ う書 いてあります。
Kiedy patrzymy do pierwszego listu do Koryntian 14:1, jest tam napisane: Dążcie do miłości, starajcie się też usilnie o dary duchowe, a najbardziej o to, aby prorokować.
何と書いてあるの かというと、愛を追い求めなさい。また、御霊の賜物、特に予言することを熱心に求めなさい。こう書いてあるんですね。で、愛を求めな さいって、まあ、キリスト教会の中心ですね。
Dążcie do miłości. To jest główne nauczanie Kościoła chrześcijańskiego.
これは当 然のことですね。で、次に書いてあるのはですね、御霊 の賜物 9 つありますが、それを求めなさい。
Następny werset zachęca nas do tego, aby pragnąć 9 duchowych darów.
こう 言ってるんですね。だから皆さんね、賜物っていうのは 求めるもの。
Tak więc, kochani, dary duchowe są to rzeczy, o które mamy prosić.
そしてその中でも予言っていう ことを言う。
I jest napisane, spośród wszystkich darów najbardziej zabiegaj o proroctwo.
9つの賜物があるんですが、異言でも癒しでもないんですね。予言って言ってるんですね。つまり予言に大きなポイントがある。
Wśród 9 darów ducha czytamy, że najbardziej mamy pragnąć proroctwa, nie języków lub uzdrowienia, ale proroctwa.
で、今、再臨が近づ いてくる中でで すね、聖霊の働きが強まってくる中で、予 言が特別な位置を 占めている ということをね、覚えて いてく ださい。
Innymi słowy, proroctwo jest bardzo ważne. Pamiętajcie, że proroctwo zajmuje szczególną pozycję, jak zbliża się drugie przyjście Pana Jezusa, a Duch Święty działa coraz mocniej.
そしてですね、私はこ の聖霊の 働きの中で予言の働 きがある のとないのと、私たちの働きが大きく変わってきてしまうというふうにね、ちょっと感じてるんですね。
I odczuwamy, że nasza usługa będzie zupełnie inna, kiedy Duch Święty będzie działał poprzez proroctwo.
ただしですね、この予言の働きっていうのは起こり 始めてるんで すけども、非常に評判が悪い。
Dar proroctwa zaczyna się pojawiać, ale ma bardzo złą reputację.
で、どうして評判が悪いのかという と、理由は簡単です。
Powód złej reputacji jest prosty, ponieważ były różne problemy.
いろんな問題が起こったから。それで、福音派の人だけでは なくて、カリスマペンテコス テの 人まで、ちょっと 予言の働きはどうかと思う、そう いう方々が。
Jest wielu chrześcijan, nie tylko ewangelikalnych, ale także wśród zielonoświątkowców i charyzmatyków, którzy uważają, że lepiej trzymać się z dala od proroctwa.
じゃあどうしてそういう問題が起こってきたのかという のですね、一つ基本的な 問題があります。
Za tymi wszystkimi problemami stoi jeden podstawowy problem.
そ れは何かってい うとですね、予言 を聖書 的 に用い ていなかった。
I tym jest fakt, że proroctwo nie było używane zgodnie z tym, co jest napisane w Biblii. Wiemy, że to był duży problem.
これが一つ大きな問題であったということに気がつきます。予言自体に問題があったんで はなくて、その 予 言を使う私 たちの側に問題があった。
Nie było problemu z samym proroctwem, ale był to problem z ludźmi, którzy go używali.
でも、もし私たちが予言を聖書的 に用いるならば、この予言を 通しての神 の 働きは 顕著に私たちを祝福し、私たちの働きを大きく祝福することになる。
Jeśli użyjemy proroctw w sposób biblijny, Bóg nas i naszą pracę bardzo i wyraźnie pobłogosławi.
ですから、聖書的に用 いるっていうのは、非 常に重要な 意味があるということをね、覚えておいていただきたいと。
Dlatego pamiętajcie, że stosowanie proroctw w sposób biblijny jest bardzo ważne.
こういうふうに思います。
だから聖書的に用いるかどうかっていうのは重要な意味合いを持つんですね。それで、私たちはミッション、海外宣教のミッションの働きをしてるんですけども、ミ ッションの事務所にですね、
Posiadamy globalną usługę misji WFS. Nasze biuro misji kupiło urządzenie.
機械が来たんですね。
Wydajemy raporty z misji i musieliśmy składać druk.
それは ミッション のレポートを出 すときに折らな いといけないので、大変 な 労力がかかるので、織り機を頼んだんですね。
To nas hamowało, dlatego kupiliśmy urządzenie do składania papieru.
やってきました。
Maszyna dotarła do naszego biura i wszystko było świetnie.
そし た らですね、すごいんで すね。ババババババババババババババ バーって折り機で、こ う、できちゃうんですね。
Złożenie wszystkich papierów zajęło tylko kilka minut.
で、みんな 喜 んだん ですね。
Wszyscy w biurze byli zadowoleni, maszyna działała bardzo wydajnie.
手間が省けていい。そしたらね、しばらく経って動かなくなっちゃ った。
Jednak po pewnym czasie maszyna przestała działać.
で、一生懸命みんなが 直そうと するんですが、全くダメだったんですね。
Wszyscy próbowali ją naprawić, ale to nie działało.
それでそのままね、灰を か ぶったまま半年ぐらいいました。
Nic nie mogliśmy z tym zrobić. Tak minęło pół roku.
で、私その時 思ったんですね。
Wtedy sobie pomyślałem,
何を思ったのかっていうとですね、ま ずい機械 を買っちゃったなと。
popełniliśmy błąd, kupując tę maszynę, ona nie działa.
当たらなかったなと。こういうふうに思ったんですね。でもね、そのままにしておくわけにいかないので、機械に 強い 人が来たんですね、ユ ミノさ んに。
Poprosiliśmy więc pana Yumito, który jest inżynierem, aby spojrzał na maszynę i ją naprawił.
見 てもらったんで すね。直してちょっとくれませんかっていう。
Poprosiłem go o naprawę maszyny.
ユミノさん、織り機の下にちょっと 入ってですね、ご そ ごそっと 一 日中やってました。
Pan Yumino pochylił się pod maszyną i robił coś przez kilka minut.
そしたらど うなったかって織り機がね、バーッと動き始めたんですね。
Następnie maszyna ta do składania papieru nagle zaczęła działać. Jak myślicie, co zrobił pan Yumino?
じゃあね、ユミ ノさんは何をしたと思います？
To, co zrobił, było naprawdę proste.
実 に簡単なことをしたんですね。それは何 かというと、コンセントを入れたんで すね。
Po prostu podłączył urządzenie do gniazdka, ponieważ było odłączone.
コ ンセントを入れた。つまりね、そ の機械を間違ってたわ け ではなくて、壊れた わけではなくて、要するにコンセントが入ってなかったんです。
Tak więc maszyna nie została uszkodzona, po prostu nie była podłączona, źle ją wykorzystywaliśmy.
つまり、使い方の基本的なミスがあったからですね。その機械 はね、おそらく今でも 動いてるんじゃないかと思うんですが、ボンボン動いております。
Maszyna działa do dziś bez awarii.
故障せずにね。で、こ の時何が問題であったかっていうと、使い方が悪かった。
Problem polegał na niewłaściwej obsłudze.
だからもし私たちが聖書的 に それを使う ならば、これは ですね、神の御心に従って大きな祝福のも といとなり、技の もと いとなると いうことね。
Pamiętajcie, że jeśli będziemy używać proroctwa w sposób biblijny, będzie to podstawą wielkiego błogosławieństwa zgodnie z wolą Boga i będzie to fundamentem Bożego dzieła.
どうぞ覚えておいてください。
Teraz, gdy zaczyna się przebudzenie późnego deszczu, korzystanie z proroctwa przyniesie decydującą różnicę.
そし て今、この後の雨のリバイバルが起こり始めて いる中でですね、この予言の働きは 決定的なポイントとなる。
To będzie ważna część naszej pracy.
で、皆さんの働きの大きなポイントとなると。こういうことをね、覚えておいていただきたいと思います。ライホント・ボンケが引退しましたけども、素晴 らしい働きをし てました。
Reinhard Bonnke przeszedł na emeryturę, ale wykonał świetną robotę.
で、ライホント・ボンケがある時言った言葉が入ってます。それは何かというと、始めた時は何もなかった。
Kiedyś powiedział: kiedy zaczynałem, nie miałem tu nic, miałem tylko Słowo Boże podane przez proroctwo.
た だ予 言を通して表された神の言葉がある。
Ale teraz widzę spełnienie tego, co Bóg powiedział.
しか し今、その神の言葉の成就を見ていると。
この時にラインハルト・ボンケの 働き、そして予言 がいかに大きな ポイントであったかということをですね、感じるのです。
Wierzę, że słowa proroctwa były ważne w pracy Reinharda Bonnke.
で、また私もちょっと感動していることがあるんですね。
Jestem zdumiony spełnieniem się proroctwa.
それは何かというとですね、20年前にこういう予告があったんですね。
20 lat temu otrzymaliśmy słowo prorocze,
それは何かというと、ヨーロッパにおいて予言 の働き、予言 の本の働きは、まず東ヨーロ ッパか ら始まり、そして東ヨーロッパから西に入っていく。
że książka Proroctwo zostanie wydana w Europie Wschodniej. Następnie pójdzie z Europy Wschodniej do Zachodniej. Tak nam powiedziano.
こう言われたんですね。私ね、そんな もんか なと思ったんですね。
Nie czułem nic specjalnego, gdy to proroctwo zostało wypowiedziane.
そうしましたらですね、予言の本の働きがま ず旧東ヨーロッパの チェコで始まるんで すね。
Następnie w Czeskiej Republice, w byłej Europie Wschodniej rozpoczęto pracę nad tłumaczeniem książki Proroctwo na język czeski.
で、ポーランド 語 にも訳されています。
Teraz jest ona już przetłumaczona i na język polski i zostanie przetłumaczona na ukraiński i rosyjski.
今、ウクライ ナ とロシア語に 訳されるんですね。まさに東 ヨーロッパから 始まる。
Naprawdę zaczęło się to w Europie Wschodniej.
それとともにですね、ちょっと驚いてるのは何を驚いてるのかというと ですね、ドイツで翻訳される こ とになったんですが、ドイツは西ですよね。
A teraz jestem zaskoczony ponownie. Powodem tego jest to, że książka jest właśnie tłumaczona na niemiecki. Niemcy są na zachodzie, prawda?
ここに動き始めて、まさに主 の語 られたこと通りのことが起こり始めているということを感じます。
Dokładnie tak powiedział nam Bóg w proroctwie.
予言は 重要なポイント を持っています。
Proroctwo odgrywa ważną rolę, dlatego proszę, rozpatrujcie i zrozumiejcie, co mówi o nim Biblia i wykorzystajcie go szeroko.
それゆえですね、どうぞ皆さん もね、勉 強し、さらに予言の事柄を聖書によって知り、大きく用いていていただきたいと思います。どうもありがとうございました。
Dziękuję. Drogi Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za Twoją łaskę.
天 皇様、あ なたの恵みを感謝します。
Modlę się w imieniu Jezusa.
イエスの名前によってお祈りいたします。
Amen.
アーメン。